Siema.
Siema.
Dzisiaj z nami jest John Flower.
Siema, to ja, Janek.
Możecie go znać. A występowałem u niego i tak, dzisiaj mamy konkurencje piłkarskie, 5 konkurencji. Karne, wolne, two touch, one touch i sam na sam. Pomysł jest wzięty od takiego znanego youtubera. A i tak, po 5 strzałów.
No kto wie, to ten wie od kogo.
No.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
No i zobaczymy, jak Johnemu pójdzie. To będzie ogólnie jakaś seria, w sensie, bo tu będzie bardziej z takimi znajomymi i więc jak niektórzy będą chcieli bez twarzy, to zrobimy tego typu, że oni będą mieli po prostu dwie konkurencje, bo tam zależy tam z tym two touchem i tym one touchem, no i sam na sam, no to wiadomo, że nie. Będą tylko karne i wolne, ale jak ktoś z twarzą, no to te 5, które wcześniej wymieniłem. I będziemy porównywać kto ile. Na podsumowaniu tych, co bez twarzy, będziemy podsumowywać, ile na ile strzelili i ci, którzy mają te 5. Więc możemy, no zaczynamy już.
Dobra, no to jaka pierwsza konkurencja?
Rzuty karne.
No dobra, no to jaka kolejność? Rzuty karne, potem co?
Rzuty wolne. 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 A potem jakoś się Po 5.
Po 5, tak? Dobra, a skąd te karne? Stąd?
No.
Dobra.
Fakt, Boisko też nie jest takie, ale chociaż tu jest taki święty spokój.
Stąd karne? Dobre jest boisko, dobre jest boisko, nie narzekaj.
U nas robią, ale no i tak tam średnio by się nagrywało, więc tutaj nagrywamy.
Tam często młyn taki jest, kurde.
Co?
Często taki młyn u nas jest.
No.
A tutaj spokój można sobie normalnie nagrać.
Więc dobra, pierwszy rzut karny.
Bo nie każdy chce nagrywać. Dobra. Pierwszy karny i pierwszy trafiony będzie. Patrzcie to.
A.
Mówiłem, mówiłem! Pierwszy trafiony!
No. Nie no. Johnny postarał się.
No i tutaj kończymy na trafionych. <laughs>
I zobaczymy, czy Bliżej, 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 bliżej.
Ej, stąd? Stąd? Czy stąd? Stąd chyba, co?
No jest jakoś w tym obrębie.
Czy stąd? Dobra, stąd. Bo ja już zapomniałem.
No.
Dobra, drugi teraz.
Czy strzeli drugiego?
Kur, nie trafiłem.
Skubaniutki. Nie ma.
Dobra, ale chociaż jeden honorowy jest trafiony.
No właśnie. A czy zobaczymy, jak będzie dalej.
Stąd chyba. Stąd? Stąd. Dobra.
No ale ciężko może być z nim.
A!
Skubany, prawie. By to siadło.
No siadłoby, kurde, no.
By siadło, jakby nie słupek. Ładnie strzela. Jak nie on, jak nie on. Aż mnie szokuje.
Aż szkoda, bo kurde, to mogło być, to mogło być.
No, aby mógł taką przewagę zrobić. Czwarty.
Chwila przerwy, bo wiatr i znosić będzie.
No, chwila przerwy.
Bo znosić będzie, wieje wiatr.
A, i każdą konkurencję będziemy my tą porównywać i końcowy wynik. No to, no tak już tak w przerwie, czego nie powiedziałem.
Warunki pogodowe trochę przeszkadzają.
Więc trochę dzisiaj przerw będzie, ale może w kolejnych częściach nie będzie.
No, dobra, chyba jest już git, można chyba strzelać już.
Dobra, wracam do bramki i lecimy. Czwarty rzut karny, tak?
Dobra.
Tak.
Kurde, no.
Skubany honorowego ma. Ma honorowego.
No tak, no i szkoda, żeby tylko na tym honorowym się skończyło, no.
Może nadrobi na rzutach wolnych, może. Może na sam na sam. Sam na sam jestem słaby.
No kurde, jak wieje. A piłka sama się przesuwa.
Albo ale też dawno jakoś za bardzo z tym sam na sam nie jest mi po drodze. Więc ostatni rzut karny.
To ja może z drugiej strony teraz, co?
Jak chcesz, możesz lewą.
O, lewą, kurde. Dobra, próbuję.
Ja cię nie podpuszczam, John.
Ale ja sam siebie pomyślę.
Dobra, Johnny!
O kurde! <laughs> Ja nie mogę!
Ja nie wiem, co ja zrobiłem.
Miałeś to do obronienia, miałeś to do obronienia.
Wiem, że miałem.
Dwa! Dwa!
Ja nie wiem, co ja tu zrobiłem.
Pierwszy jest tam trafiony.
Tak szczerze mówiąc, zostawię to bez komentarza.
No, ale ty jakbyś upadał w jakimś kurde slow motion.
No, <laughs> dobra.
W jakimś slow-mo.
Po pierwszej konkurencji, nie wiem jakim cudem,
Ale jak wiem.
ten, dwa karne trafił, więc kurde. Ten drugi i trafiony, co nie wiem. Nie wiem, zrobiłem taką.
Ty, a tamte może bym trafił, kurde, gdybym trafił w bramkę.
<laughs> Tam byś trafił, gdybyś mógł wszystkie trafić, jakbyś w bramkę trafił. Rzuty wolne.
A to ile i skąd mam je robić?
Wolne, no to jakoś trochę dalej, co nie?
Dalej. Co, że...
Może tak z kątów, no jak chcesz. Co sobie ustawiasz sam.
Stąd? Stąd?
Może być.
I co, z różnych miejsc, za każdym razem, z różnych.
No to, no żeby nie było tego samego.
Dobra.
Kur! Jak zasunąłem!
Ja no dobry, dobry.
Ale poszła.
Kurde.
Ale wnioskuję o wyższe bramki.
Zobaczymy, czy coś trafi teraz.
Dobra, to teraz może.
Ale nie, moje wykonanie dzisiejsze to jest no straszna lipa.
O, może akurat tutaj przed wami.
Lipa.
Dobra, stąd.
Trzeba to nadrobić, trzeba coś obronić, bo jeszcze nic nie obroniłem.
Dobra.
Musi to się zmienić.
Gotowy?
Może być. Taka, no taka przyjemna, taka fajna. Może być. Dobra.
Teraz stąd.
Pierwsza moja obrona. Jest dobrze.
Stąd. Stąd.
No.
Dwa. A! Ale zwaliłem.
No straszna lipa. A, czwarty.
Lewej ładnego.
Czy strzeli honorowego? Ma dwa uderzenia.
Prosto na niego, prosto na niego.
No było do złapania, ale no nie gramy na dobitki, więc to na luzie. Na luzie.
Dobra, no ja znowu próbuję od tej strony.
Czy John Flower trafi honorową bramkę? No to jest pytanie. To jest zagwozdka.
Ty...
I to
Już myślałem, że wejdzie, już myślałem, że szybciej
było czwarte czy piąte uderzenie?
Piąte chyba.
Piąte?
Piąte już było.
Moim zdaniem piąte.
No moim też.
To piąte. Dobra.
Ty, ale myślałem, że spadnie szybciej.
Nie, wiedziałem, że jest piąte.
Nie, bo ona już zaczęła szybko spadać.
Dobra. Teraz John Flower, wybierz sobie, którą chcesz.
Dobra, tego one toucha robimy teraz.
One touch? O kurde, skubany. Ale nie, po rzutach wolnych taka lipa. Ani jednego honorowego.
Dobra.
No, obstałem, że może być ciężko ogólnie.
Kurde. Dobra, koniec rozgrzewki, teraz go dojeżdżam. Teraz go ściskam, kurde.
Jak na razie na 11 strzałów, a dwie bramki to po rzutach karnych. Jedno miałem na luzie do wybronienia, nie wiem jak, dobra.
No.
Lecimy.
Kurde. Teraz go ściskam.
Dobra, jest dobrze.
Może z tej strony stanę, bo to coś dobrze mi się wywala w tamtą stronę. <laughs> To może od tej strony.
Dobra, Johnny, trzecia próba.
Kurde.
Skubany!
Prawie wykopałem. Nad tym wysoko. A.
Johnny, zaimponiłeś mi.
Lubię wysoko.
Widać, że one touch to nie jest jego mocna strona.
Dobra. O ja nie mogę. Co to było? Bo ona się tutaj podbiła. Podbiła się.
Dobra. No tak, rzekłbym.
Powtórkę, powtórkę. Jeszcze raz.
Nie poszło, nie poszło. Dobra.
Ja nie mogę, ale wiocha.
0, 2, 0, 0.
A kiedy będzie można się odegrać?
Może zrobimy drugi sezon, zobaczymy.
Bo przydałoby się odegrać coś. Bo nie satysfakcjonuje mnie ten wynik.
Coś wymyślimy jeszcze. Z tym, dobra. Teraz sam na sam czy tu też?
Dobra, to dawaj tego sam na sam.
Dobra. Stąd zaczynasz.
Skąd?
Stąd, stąd gdzieś.
Co?
No tu gdzieś zaraz ruszysz.
Cały czas z tego samego miejsca?
No tak, no przecież ty musisz podejść. Dobra, dawaj.
Stąd zaczynam?
No dawaj.
Daję! Yeah!
Zaimponił mi. Ja nie wiem, naprawdę.
No, chyba to jest już trochę lepsza strona.
Sam na sam, sam na sam się nie czuję jakoś.
To ja dobrze to w ogóle zrobiłem?
Kurde. Dobra, dawaj, John.
To dobrze to zrobiłem? Czy to jakoś inaczej się robi?
W sensie może być. Jak chcesz, możesz dłużej, możesz tak, tak.
Kurde. Aj!
Masełko. Trzecia próba, John Flower. Czy strzeli po raz drugi? Dawaj.
A, bo ja chciałem już ładować od razu. <laughs> Chciałem od razu ładować. Gdzie on jest? O, tutaj, o kurde. Jest!
Nie no, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co?
Znowu mi po nodze poszła.
Jest. Aż muszę buta zawiązać z wrażenia.
Dobra, trzeba przycisnąć.
Z wrażenia, aż się but rozwiązał.
Przyciskamy teraz go. Kurde, to mi się nie podoba.
To ja ciebie ściskam teraz. Zamiast być dumny z brata, to ty mówisz, że ci się nie podoba?
Dwa razy po nodze. Jest niedopuszczalne. Dawaj.
Jo, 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 jo.
Kurde, tak bliżej podejść bym chciał. Ale się zobaczyłem. Chwila przerwy, bo się zmęczyłem. Kurwa, już wiadomo. Nie, nie, ale zwaliłem. Ja nie mogę, ale zwaliłem.
Tak bym powiedział. Tylko tyle powiem. Fake shot.
Ale zepsułem, ja nie mogę. No strzał nie oddałem.
Tak powiem, no tak delikatny fake shot, tak bym rzekł. Tak, daj mi chwilę. Dawaj. Piąta próba. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się ten wynik.
Ale to było dobre, co?
No, wyśmienite.
O kurde, nie, nie!
Graj.
Jeszcze mam szansę, jeszcze mam szansę! Fuck!
Jest. Mamy to. Dwa. Strzelone. Dwa mi po nodze poszło, dobra. Przechodzimy do tutacza.
Ci to było.
No to po nodze mi poszło, no. No nie wiem, co ja odwalam. Dwie tak zwane puściłem, albo nawet trzy. W szczególności ten karny była.
Co?
W szczególności ten karny to taka.
Co karny?
No ten karny co puściłem. Dobra, teraz tutacz.
Ostatnie 5 tutaczy. U, dobra obrona, dobra obrona.
Masełko.
Dobra obrona była.
To nie było co.
Co?
To był luz. Było dotknięcie.
To zaraz muszę stąd ładować. Dalej niż wolny. Dobra, ładuję. O, jest, jest! Widzieliście to? To było dobre.
Za bardzo do przodu wyskoczyłem. Znowu mi po palcu poszła.
Ale to dobre było, co?
A czekaj, podaj.
Co?
Podaj, bo źle ci podałem.
To było dobre, co?
No to była druga próba ta. Kurde, ale nie spodziewałem się czegoś takiego po Johnem Flowerze. Szok, niedowierzanie.
Próbujesz mnie ujmować, kurde, w tym momencie?
Tak.
Jestem dobry, jestem profesjonalistą.
Dobra, dawaj.
Może szczęście nie do końca dopisało? Ja.
Może szczęście. To był fart.
Dałem mu fory.
Dobra. Ja nie wiem. Słuch.
Ale zepsułem, ale wiocha.
Wiem, że wiocha jest taka lipa.
Weź to wytnij. Weź to wytnij. <laughs>
Cicho bądź. Wiesz, że to będzie w filmie.
To się wytnie, co nie?
No. Nie no, dobra.
<laughs> Ja sobie żartuję oczywiście. O kurde. O, jak przyjął! O, jest!
Ty.
Jest.
Myślałem, że w drugą stronę uderzy bardziej.
Bo to był okrzyk dobrego strzału. O!
<laughs> Dobra, ostatnia próba.
Z okrzykiem siądzie. O. Dobra.
Że on power uderzy.
Kurde.
Dobra, zaraz.
Ale dobra, nie jest źle chyba.
Dobra.
Chyba nie ma lipy.
Mamy.
Mogło być lepiej, szczerze mówiąc. Do końca nie jestem usatysfakcjonowany, ale mogło być też gorzej, więc nie ma lipy, no. W szczególności jak na mnie, ja to chyba nie...
Mamy tak. No dobra.
No ja to w piłkę nożną to ja nigdy dobry nie byłem. Przyznam się bez bicia. Nie jest to mój ten. Ale ostatnio sobie lubię czasem popykać, ale no do wybitnych to nie należę.
Dobra, to mamy tak. Dwa gole z rzutów karnych, dwa sam na sam i jeden z tutaczy, tak? Dobrze wszystko powiedziałem? Tak.
Jeden strzeliłem? A nie dwa?
Jeden. Dwa?
Dwa!
Chwilę, dwa.
Dwa strzeliłem te tutacze chyba.
A no tak, dwa. Dwa, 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 dwa.
Dwa! Dwa!
<laughs> Pomyłeczka tak jest.
To pomyłeczka, chciałeś mi odjąć punkt?
Tak. Dobra, to mamy
Nie to, że mam mało, to jeszcze chciałeś mi zabrać?
<laughs> na 25, na 20, a 5 strzałów mamy 6 punktów.
Widzicie, jaki on jest? O kurde.
Johnny się kwalifikuje jako pierwszy w tabeli. Gratulacje.
Dzięki. Dzięki.
Schowałem.
Pierwszy! Pierwszy! Bo pierwszy odcinek.
Dobra.
Dobra, ja liczę, że będę po prostu miał szansę jeszcze rewanżu. Poćwiczę trochę, będę miał szansę rewanżu i się odegram, bo ten wynik mnie jakoś nie satysfakcjonuje. Trochę kiepski, ale mogło być gorzej.
Jest dobrze.
Jest dobrze, mówisz?
No jest dobrze, bo pierwszy jesteś.
No dobra, ale po pierwszy odcinek. W drugim odcinku już będę drugi. W trzecim, trzecim, czwartym.
W sensie zależy, możesz być dalej pierwszy w swojej kategorii.
A, to też. No i może po prostu lepiej ich obronić, co nie?
No, jak...
Dobra, ale ja liczę nadal, że będzie można się odegrać w tych kategoriach, czy jakieś inne kategorie będą niedługo, o, że jakaś druga seria, coś takiego, że z innymi albo to samo się odegrać, coś takiego, nie wiem.
No może jakieś inne kategorie, albo to samo, tylko że jakby drugi sezon.
Ale bym się odegrał.
Bo czuję, że tutaj dobrego miejsca to chyba nie będę miał.
No. Dobra, jak chcecie ten.
Jak przyjdą inni przeciwnicy.
Jak chcecie drugi sezon, czy nam po prostu rewanż Johna, to każdemu byśmy mogli zrobić takie po dwa odcinki, co nie? Że po dwie takie serie. No zawsze coś takiego można zrobić. Idź, ale to pożyjemy, zobaczymy. Więc no to pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę, wpadajcie na nasze Instagramy, tu macie Johna, tu gdzie, tu, a gdzieś tutaj moja będzie.
Tu John Flower, nazwa moja.
Dobra. Do następnego.
Dobra, do następnego. Cześć.
Cześć.